<laughs> Bardzo?
Weźcie pakę, weźcie pakę z, z tego.
Idę.
Z respa. I idźcie długą na A, bo tam już jeden padł, więc tam tylko, tylko jeden broni. A pierdolę, no i przegrał. I kurwa, autokampę miał. Dobra, nie idźcie tam. <laughs> Ojciec idź.
<laughs>
Ojciec idź i go zabij. On o tobie nie wie.
Kurwa, wiedzą.
Uciekaj. Dobra, dziadek, nie idź na A.
<laughs> Lampa jak kurwy.
Idę na A.
Nie. Tam już, tam już jest lampa. Tu jest autokampa. Jak skurwysyn.
Gdzie?
Gdzieś.
Na końcu?
Uważaj! Uważaj!
Ty, auto, auto, auto!
Nie idź, nie, nie idź, bo celuję w ciebie.
A coś tam mi pierdoli.
Zeskoczył na dół jeden.
Dobra, dobra. On teraz...
Na dół, po lewo jest, po lewo jest jeden. Od dół wyskoczył!
I po prawo. Jezus.
Oj chuj.
No kurwa, dwóch miałem, no co?
No to po to, że tam się pchał, cały czas ci mówiłem, nie idź tam.
No jakby ten z lewej nie wyszedł, to ten po prawej nie wiedział o mnie, bym go zajebał, no.
A jak babcia miała wąsy, to by była dziadkiem.
A że ten, wy, że ten wyszedł, kurwa, no to pierdolne zaraz w łeb.
No i kurwa i co? Synek, kupisz mi co? A dobra, sam sobie kupię.
O, kurwa, taki cwany.
Się argumenty skończyły.
No, uspokójcie się.
Kurwa, tak go, ładnie go porobiłem, tego chujka z autokampą i tamten musiał przyleźć. Tą matkę zaraz kosę i wpierdolę w plecy to.
Ten A D F S zjebany, no. Ja nie wiem, ja tu chodzę co rundę i teraz nikogo tu nie ma. No dziadek, co ty pierdolisz? U góry. Matka, rzuć tam czymś, kurwa.
A ja raz poszedłem i chuj.
No widziałem, no.
Jest, ej!
No po to, żeś tam tak daleko szedł.
Synek, chodź się tu na to B wpierdolimy, no. Zasmokujemy sobie i...
Tak, kurwa, no i zginiemy.
Ja pierdolę.
Smokowałem prosto, weź smoka rzuć, synek, tu po prawo. No i chuj. Zawsze stoi na pudłach na B, kurwa.
Brawo, syn. Pierdalamy stąd?
To jest!
Jest, na wprost, na wprost. Kur.
Ciekawe, ile mu dałem. Kurwa.
Mało.
<laughs> Michał. Mało.
Mało. Michał.
Mało. Michał mało.
Michał.
Michał mało.
Sytuacja jak skurwysyn, że tak powiem. A gdzie tu był? Mogę wiedzieć?
Na wprost.
Tam, gdzie zginął.
Że tu. A kuku, kurwysynki. Ale mu zajebałem headshotcia.
Mikrocypek.
O, chyba pierwsza paka podłożona. A nie druga, bo tamta pierwsza była rozbrojona.
Chuj wiedział, żeby spojrzeć. No tak, autokampa no-scope. pięć minut i dwadzieścia dziewięć siedem fragów.
Ciekawe, ile mu zadałem.
Jeszcze...
pięćdziesiąt sześć.
Ja siedemdziesiąt.
I, i ja dwadzieścia jeden. To policz to.
Polish to fucking.
Niebieskiemu?
Fioletowemu.
A ten.
Polisz to.
O. Dobra.
Nie, dwadzieścia trzy.
Dobra, kontrolujemy mid. Walczymy o mid. No kurwa, trafiłem dwa razy za W P i przeżył? <laughs> To chyba nie trafiłem.
Nie, po chuj się wlałem. No ale cóż.
Uważaj, jak autokampa tam mają. Kurwa.
Ktoś tu blisko był.
Autolampa jak skurwysyn. No Jezus, stoi tam cały czas, no jakie kurwysyna nienawidzę.
Spierdala.
Nienawidzę skurwysyna. Dziadek, zabij.
Kogo?
A.
Ojca?
Skurwysyna!
Kurwysyna.
Ojca? Tu mogę go zabić.
O, autokampa padła.
Strzelać?
Brawo. Idźcie mid B.
Jeszcze jeden tam jest. Oj chuj.
O, gdzie, o, gdzie, o, gdzie.
O, jest, się zjebałem z...
O, za plecy.
Kurwa, w sztachetę mi wpadła stopa i chuj. O!
<laughs> Temu wpadła stopa i chuj.
I chuj.
Dwa, dziesięć, kurwa.
I mi się chuj zablokował i...
<laughs>